Mateusz, swego czasu musiałeś odejść z Ostrowa Wielkopolskiego, żeby grać, żeby mówiłeś sam o kroku w tył, żeby potem zrobić dwa kroki do przodu. W jakiej teraz roli siebie widzisz tutaj tej drużyny?
No na pewno w roli zawodnika, który, który będzie miał duży wpływ na, na to, jak będzie funkcjonowała drużyna i, i na to, że będziemy odnosić zwycięstwa i, i taką mam nadzieję, że tak to będzie wyglądało. Nie chcę tu mówić o, o byciu liderem czy o byciu najlepszym zbierającym, najlepszym punktującym, bo myślę, że teraz, za, teraz jest za dużo, za wcześnie na, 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 na takie obietnice, zwłaszcza że, że mamy zawodników takich jak Kuba Garbacz i Damian Kulik. Myślę, że przede wszystkim chciałbym, żeby ta drużyna funkcjonowała jako drużyna i każdy będzie dawał swoją cegiełkę, dawał to, co, to, co ma najlepsze i, i tyle. A ja, tak jak powiedziałem, chcę mieć duży wpływ na to, na to, jak będziemy funkcjonować.
Rozmawiałeś z trenerem Andrzejem Urbanem, jaką on rolę widzi dla ciebie?
No tak, tak jak wspomniałem, myślę, że ta rola będzie podobna do tych ról, które miałem w ostatnich drużynach, więc, więc na pewno przede wszystkim dużo energii takiej pozytywnej będę dawał na, na boisku, sporo zadań defensywnych i, i, i jakichś tam punktów, powiedzmy, z łatwych, z kontry, ze zbiegnięć, dużo zbiórek, więc to, co najlepiej potrafię. Oczywiście ja bym chciał jeszcze kilka rzeczy dołożyć od siebie, myślę, że mi się to uda w tym sezonie, więc, więc, więc mam nadzieję, że, że będzie dobrze, jestem dobrej myśli.
Tak naprawdę kiedyś byłeś takim zadaniowcem, którego może statystyki nie odzwierciedlały tej gry, którą gra, pokazywałeś na parkiecie, a teraz poglądając na twoje statystyki, to już one wyglądają imponująco, to już zupełnie inna rola, to gdzieś tam się udało być takim i zadaniowcem, i, i te statystyki, te cyferki wyglądają dużo lepiej?
No tak, ale myślę, że to, te cyferki wyglądają tak, bo nie myślę o tym. Nigdy nie miałem y, takiej myśli przed meczem, że chciałbym dzisiaj rzucić tyle i tyle, albo zrobić to i to. Tak samo po meczu nigdy nie sprawdzam statystyk od razu po meczu, czy, czy, czy nawet zdarzają się przypadki, że ktoś tam w połowie meczu sprawdza statystyki w szatni, więc y, myślę, że, że te liczby są przez to, że po prostu o tym nie myślę, wychodzę tylko po to na boisko, żeby wygrać mecz i, i zaprezentować się jak najlepiej. I stąd te cyferki mogą być. A co do tego, co pan powiedział o tej właśnie roli zadaniowca, no to myślę, że tak, no tak kiedyś było. Wychodziłem i tylko miałem bronić, ale z każdym rokiem dokładałem coś nowego do, do, do swojego repertuaru i w tym sezonie myślę, że też dołożę sporo rzeczy. Te, które już wcześniej miałem, jeszcze mi się uda poprawić, więc, więc mam nadzieję, że tak będzie.
Grałeś zarówno w domu, jak i na obczyźnie. Jest różnica, jak się reprezentuje barwy rodzinnego miasta, a jak się gra dla klubu jako taka, powiedzmy, armia trochę zaciężna?
Myślę, że to też zależy dużo od zawodnika i, i od danego charakteru. Ja miałem każdy, każdy klub, w którym byłem i chciałem reprezentować tak, jak, jakby to było w Ostrowie, jakbym był u siebie. I myślę, że też przez to kibice w każdym klubie mnie doceniali, doceniali to, co robiłem i, i jak, ile serca wkładałem w tą, w tą pracę, w to wszystko. Więc myślę, że to zależy od zawodnika, aczkolwiek w takiej roli, jak, jak, jakbym chciał, żeby była w tym sezonie. W Ostrowie jeszcze nie grałem, więc, więc zobaczymy po, po zbliżającym się sezonie, czy łatwiej, czy trudniej.